Teraz część druga. Tak jak poprzednio zaczęliśmy tutaj demontować tą pilarkę i zdiagnozowane zostały następujące uszkodzenia. Łożysko kulkowe, łożysko jest nowe, będzie to R S, tam to było tylko jed-, z jednej strony Z zamknięte, Z-em. Całkowicie złóż-, zużyta, jakaś, nie wiem, no straciła swoje właściwości sprężyna odpowiedzialna za docisk szczotek, szczotki jednej. No mam tutaj, widać jej fragmenty, które się, ona się dosłownie niemalże rozsypała. Także mamy łożysko, mamy sprężynę. Widać, że obydwie szczotki wystają w bardzo podobny sposób. Płynnie się poruszają w swoich szczotkotrzymaczach. No niestety oryginalnej sprężyny nie znalazłem, zdobyłem jeszcze w moich dawnych zbiorach sprężynkę od wiertarek Black Deckera. Ona zawsze była taka jakby miedziowana, jakby mosią-, mosiądzowana, ale sprężystość jest praktycznie ta sama, więc myślę, że spełni swoje zadanie. Następną rzeczą, którą się udało zauważyć, było pewien niewielki luz w obsadzeniu, y, stojana w og-, w korpusie. Takie uszkodzenie, jeśli nie jest za duże, można zniwelować poprzez owinięcie stojana którymś z dostępnych dla nas materiałów izolacyjnych. Kiedyś używałem tereszpanu, teraz już przeszedłem wyłącznie na materiał, który się nazywa D M D. On ma znakomite właściwości, zwłaszcza mechaniczne, co ma szczególne znaczenie przy regeneracji stojanów. Tereszpan potrafił się podczas formowania cewek potrafił się przerwać, natomiast materiał D M D się nie przerywa. Żeby poprawnie włożyć stojan, musiałem najpierw to sprawdzić. To jest taki tam wkrętak cieniutki. Musiałem zobaczyć, czy otwór w pakiecie stojana zgadza się z tym otworem na wkręt. No, tego pewnie nie będzie widać, no bo musiałoby, musiał, musiałby mieć jakieś odrębne oświetlenie specjalne, no ale, ale zapewniam, że y, udało mi się synchronizować te otwory, także wkręt powinien bez problemu umocować nasz stojan. Sprawdzimy tylko, czy, czy nam przewód się nie, nie przytrzaśnie w czasie dociągania, bo to są te przewody, które muszą wyjść na zewnątrz, ale wygląda na to, że, że nie, że się nie, nie przytrzaśnie, bo jest poniżej tej części, do której przykręca się, tej części, do której przykręca się yy, pakiet stojana. No więc teraz będziemy próbować go wcisnąć na miejsce. No, wszedł dosyć sprawnie, gładko. Ten pasek jest trochę za szeroki, ale wykorzystałem jakiś gotowy, odcięty do przezwajania wirników. Nie chciało mi się go skracać. No trochę to nie wygląda, ale przecież strzelać tego się nie będzie, a, a na wystawę to nie idzie. No dobra, to teraz spróbujemy, jak nam się będzie to tutaj wkręcało. Gwiazdkowy śrubokręt gdzieś mi wcięło, więc będziemy próbować wkręcać tym oto. On pasuje doskonale. No, można, można by to było troszkę mocniej. Dobra, spróbujemy wkrętarką. No i elegancko. Mam nadzieję, że tak samo pójdzie druga śruba. Ok. Czyli stojan mamy umocowany. Tak jak być powinno. To są przewody, które idą na wyłącznik. No teraz zobaczymy, czy pełen sukces, bo musimy zobaczyć, czy przesłona, no pięknie się zamknęło tutaj, elegancko. Nic nie przeszkadza nawet. No to właśnie tak miało być. Czyli przesłona jest na swoim miejscu. Teraz musimy się zająć wirnikiem.
Na czym to zajęcie ma polegać? No, ma polegać na tym, że tu mamy, że zakładamy, za przeproszeniem, gumkę na łożysko. Najpierw łożysko musimy włożyć w swoje miejsce. No i bardzo dobrze. A teraz zakładamy przesłonę. Zakładamy wirnik. No, odpowiedni dystansik jest. No i musimy dokręcić tą śrubencję, żeby nam wirnik się trzymał. Najpierw delikatnie ręką. No teraz spróbujemy go dokręcić wkrętarką. No i tak wystarczy. No i teraz co? No teraz by wypadało umocować ten cały instrument tutaj. O! Pięknie wskoczył. Ale z tą podkładką to przesadziłem, bo ona była tutaj do czegoś innego. No dobra, nieważne, mamy takie podkładki. O, to jest, znalazłem teraz to łożysko, które było otwarte z jednej strony. Moim zdaniem nie powinno być otwarte, ponieważ zwłaszcza przy pilarkach, przy szlifierkach mamy do czynienia z pyłem. Myślę, że to łożysko spełni swoje zadanie. No teraz trzeba będzie się pobawić z mocowaniem, z umiejscowieniem szczotkotrzymaczy i z połączeniem ich z wyprowadzeniami stojana.
Two hours later.
Znalazłem oryginalną Black Deckerowską śrubkę, która pełni to samo zadanie co w tej pilarce, tylko że ona, ona była używana do tego samego celu, tylko że w wiertarkach. Nawet o ile pamiętam, były to wiertarki typu B D dwieście dwa, które od strony komutatora nie miały panewki, tylko łożysko kulkowe. No i nawet, no nawet nie potrzeba podkładki. No więc jeszcze raz zakładamy.
O, pięknie poszło do oporu. No i dobra, no to próbujemy kolejny raz tutaj umiejscowić. No i siedzi na miejscu. Udało mi się tutaj wszystko poskręcać, no i powciskać szczotki na miejsce. Pokażę teraz, kamerę skieruję na moją słynną tablicę kontrolną. I tak, jak widać, teraz włączyłem tą maszynę na neonówkę. Neonówka się zapala, to znaczy, że przewód i wyłącznik jest ok. To znaczy, że nie skopałem tam nic. Teraz włączymy sobie na żarówkę, niestety sześćdziesiątkę, bo nie mam, gdzieś mi tam się spaliła ta dwudziestka piątka, a taka powinna być. No pięknie, zapala się i słychać, że jak mruczy i chce ruszać. Dobry znak. Można było od razu już na pełne, no ale zademonstruję te procedury wszystkie. O, na żarówce dwusetce maszynka się kręci i obraca. No to teraz już próba całkiem na serio, czyli pod dwieście trzydzieści woltów. Teraz tu musimy, żeby było widać coś. No to ruszamy. No i proszę. Pszczółka! Jak na swoje lata chodzi bardzo dobrze. Zatem można przykręcić dupkę, która ma, spełnia tu ważne zadania. Tymi, ty, tymi częściami są przytrzymywane na swoim miejscu szczotkotrzymacze. A tym, a tą okrągłą częścią jest utrzymywane w swoim miejscu łożysko. To łożysko, które wymienialiśmy. Dobra, dokręcamy dupkę.
Ponownie załączymy. No i bardzo dobrze, proszę Państwa, udało się. Zatem będziemy, na tym kończymy ten przydługi materiał. Pozdrawiam wszystkich, a dodatkowo pozwolę sobie wysłać buziaki dla Helenki i Wojtusia. Pa, pa!